Ja myślę, że w ogóle takie pytanie, kim jest Małgorzata Braunek, kim jest osoba, o której mówimy, o której opowiadamy, na temat której powstaje książka, nawet jeśli to jest książka, która jest jej własną opowieścią, bo przecież ona jest prowokowana w pytaniach przeze mnie, ale opowiadana przez nią, nigdy, nigdy nie ma szansy, jak gdyby, żeby się taka cała, jakaś całkowita odpowiedź tutaj wyłoniła, bo człowiek zawsze jest jakąś tajemnicą i, i I po pierwsze, zawsze wszystko opowiadamy z perspektywy ja, które, które prawda, siłą rzeczy pewne rzeczy lepiej pamięta, inne bardziej powiedzmy odpycha czy, czy usuwa, że tak powiem, z pamięci. Albo też zwyczajnie po prostu zapominamy, pewne rzeczy nam się nakładają, nacierają na siebie. Także ja, ja nie sądzę, żeby w ogóle było coś takiego możliwe, jak jakaś taka wyczerpująca odpowiedź w czymkolwiek na, na temat jakiejkolwiek osoby. Myślę, że tak naprawdę my sami z sobą się zawsze musimy gdzieś spotkać i, i taka odpowiedź dopiero nasza własna, dotycząca nas samych, może być uczciwa, w pełni uczciwa. Natomiast kiedy opowiadamy, kiedy jest narracja, bo jednak opowieść zawsze jest jakimś, jakąś formą, prawda, to jest, to jest narracja, to jest opowiadanie, to jest, to jest tworzenie pewnej, pewnej historii, czy przypominanie sobie pewnej historii po różnych jakichś tam śladach, po różnych, powiedzmy, nie wiem, wspomnieniach, etapach, yy, prawda, różnych faktach, które, które się w naszym życiu zdarzały. Także dla mnie oczywiście, nie, ja nie mogę powiedzieć, że ja się nic nie dowiedziałem, bo byłoby to, prawda, bzdurą. Wiadomo, że ja z Małgosią się przyjaźniliśmy, lubiliśmy, ale wielu faktów z jej życia nie znałem, nie wiedziałem, jak to przebiegało, więc oczywiście mnie to siłą rzeczy ciekawiło. Ale też nie jest tak, że ja mam poczucie, że ja się wszystkiego o niej dowiedziałem, prawda? I że ona już jest po prostu taką totalnie otwartą księgą i teraz każdy, kto zajrzy do tej książki, to już wszystko będzie wiedział o Małgorzacie Braunek. No nie ma, nie ma takiej możliwości. Myślę, że w przypadku każdej biografii, choćby może dopiero jak są później pisane takie biografie pośmiertne, kiedy się chodzi po wszystkich ludziach, którzy znali tą osobę i, prawda, różne inne fakty się wyłaniają, to wtedy się coś pisze, ale to też jest opowieść tej osoby, która pisze, a nie tak naprawdę prawda o tym człowieku, którego nie ma. Także ja w taką jak gdyby totalny obiektywizm jakiejkolwiek opowieści nie wierzę i, i myślę, że też na tym polega piękno książek, piękno literatury, że, że właśnie zawsze jest ten element tajemnicy.